Jak się poznaliście? Jaka była pierwsza reakcja?
To było tak dawno, że nie pamiętam. <laughs>
Paweł był chyba w juniorach wtedy.
No ja nie pamiętam tej sytuacji, nie?
No ale kiedyś się musieliście spotkać.
No pewnie tak jak, jak wszedłem do drużyny.
Ja byłem...
Mhm.
Eee, no to wtedy za dużo nie rozmawiałem. <laughs>
Nie, pra prawda jest taka, że, że Paweł głównie z Piotrkiem siedzieli.
Siedziałem w kącie i słuchałem, także yy,
To mniej więcej w ten sposób i nosili sprzęt. Takie były czasy i takie były zasady. Myślę, że noszenie sprzętu chyba jeszcze nikomu na złe nie, nie wyszło, chociaż, chociaż obecnie próbuje się to zmieniać, a zobaczymy.
no rola młodego w zespole. No to zmieniają z reguły trenerzy.
Zmieniają się czasy po prostu.
Paweł, kiedy rozwaliłeś drzwi do szatni i po jakim meczu, pamiętasz?
W meczu z Amiką Wronki.
Piotr Siedlecki sędziował ten mecz i jak się okazało dwa lata później był na liście fryzjera, a Mika Wronki układa się to w jedną całość.
Co mogę powiedzieć? <laughs>
A jak to była ta sytuacja? Te drzwi jak one...
No w tamtym momencie bodajże dwóch karnych ewidentnych nie gwizdnął, także no wyładowałem frustrację, zapłaciłem za to parę złotych, na, na szczęście mi za drzwi musiałem i karę z, chyba bodajże wtedy już P Z P N jeszcze był, także zapłaciłem, przepro-, musiałem przeprosić.
Ale za drzwi czy to była kara?
Okazało się, że niekoniecznie.
Miałeś rację.
<laughs> Okazało się, że niekoniecznie i tyle. Młodość.
No, młodość, a, a starość lepiej y, siwieć czy łysieć?
No tu mamy dylemat. <laughs> I to duży.
Nie, ja, ja powiem tak, trzeba starzyć się z godnością i wystarczy.
No, dokładnie. Też mi się tak wydaje. Natomiast no, siwi mają przewagę.
Jednak.
No tak, musisz stać i układać włosy przed lustrem.
Mówimy tu o koledze. <laughs>
No tak, rzeczywiście dwa do jednego. Buffon taki wywiad udzielił niedawno, powiedział, że dzięki piłce jest lepszym człowiekiem i trudno mu sobie wyobrazić w ogóle, kim mógłby być, gdyby nie był piłkarzem. Wy zgadzacie się z tym stwierdzeniem?
No mów, Paweł, mów.
Czy ja wiem? Nie wydaje mi się do końca. Wydaje mi się, że wiek powoduje to, jakim jesteś człowiekiem. Doświadczenia. Natomiast praca? Może i tak, natomiast może Arek mieć inne zdania na ten temat.
Mhm.
Ja mam chyba trochę inne zdanie, bo wydaje mi się, że wszyscy rozwijamy się jako, jako ludzie, ale też sytuacje, tak jak już we wcześniej na konferencji wspominałem o tym, że sytuacje zmuszają nas do pewnych zachowań. Wtedy albo, albo próbujemy sobie z nimi radzić, albo, albo nadal nie i nadal stoimy trochę z boku. Dlatego wydaje mi się, że dzięki piłce stałem się bardziej pewny siebie. Myślę, że na początku kariery brakowało mi tego. Myślę, że do końca nie było to idealne. Ta wiara w siebie nie do końca była taka, jak, jakbym chciał, ale no, trzeba nad tym pracować i myślę, że dzięki wielu sytuacjom związanym z piłką, z szatnią, z różnymi emocjami udało mi się w końcu wypracować taką Pewność siebie na odpowiednim poziomie. Trochę pokory, trochę pewności. Myślę, że taka mieszanka jest najlepsza. To mam dzięki piłce na pewno.
A kim moglibyście być, gdyby nie piłka?
Ja nie mam pojęcia. W tej chwili nie, nie, nie wyobrażam.
Ja też. Poważnie, ja poważnie. Od ósmego, dziewiątego roku życia wszystko, wszystko jest podporządkowane piłce, także wcześniej zacząłem oczywiście, była, na pierwszym miejscu była szkoła przede wszystkim, natomiast później, gdy poszliśmy w wieku piętnastu lat do szkoły mistrzostwa sportowego w Zabrzu, no to wszystko było ukierunkowane tylko i wyłącznie pod piłkę.
Chyba ta sytuację mamy bardzo podobną.
Mhm. Kogo z piłkarskiej kariery byście zabrali na wyspę bezludną i, i dlaczego i po co on by był wam potrzebny?
Hmm.
Wzięlibyście siebie, czy może byście wybrali jednak kogoś innego?
Nie, to nie było. Myśleliśmy, że już, już wystarczy, że, że ciągle.
A że kto, ktoś trzeci.
No cóż, na, na pożeg-, pożegnalne wakacje jedziemy też razem, więc
<laughs> Zabyście trzeciego musieli do... Trzeciego.
Także...
yy, na pewno z przyjemnością zabrałbym Pawła. Nie wiem.
Aha, a to może kogoś trzeciego byście, ktoś by trzeci.
Nie no, wzięlibyśmy żonę, nie? Bo się nudziło, nie?
Brata! Nie, jest, wie, jest wiele osób, które, z którymi gdzieś przez te wszystkie lata e, mieliśmy dobry kontakt, a nawet więcej. E, wcześniej dzieliłem pokój z Marcinem Baszczyńskim i wydaje mi się, że ta kontakt do dzisiaj ze sobą i, i
Mhm.
No nie możemy zapomnieć o Radku, nie?
no dokładnie.
No to kogo byście nie powiedzieli, to będzie źle.
No właśnie, to chodzi.
No.
Dokładnie, no więc tych osób naprawdę wzięlibyśmy sporo, byłaby niezła wyprawa.
I Bogusia, Bogusia, bo by prowadził.
No tak. <laughs> Na pewno wszędzie byśmy dojechali,
Tak.
bo miałby kto prowadzić.
Ale tak często się gubi?
Nie, nie.
Jeszcze raz?
Gubi się, czy rzeczywiście odnajduje drogę do celu?
Mm, e,
<laughs>
Nie, chodzi tu o to, że nie spożywa alkoholu.
<laughs> tak, jest abstynentem.
Jest abstynentem.
Jest bardzo,
Stuprocentowym.
O.
tak, jest, jest, jest taka, taka osoba jest nam, jest nam bardzo potrzebna, tak.
Dlatego na pewno byśmy bardzo potrzebni.
No a teraz już w ogóle. <laughs>